Czy znacie legendę o niemym Michałku, który tak żuł gumę, że oślepł? Nie. Koniec.
Smutne.
Tam niemy był od urodzenia.
Zaraz. Chyba na coś wpadłem. Zapalamy przy tym rdeście już czwarty miesiąc, a nocami nikt nas nie pilnuje.
A pewnie nażre się rdestu i śpi do południa. Ech, takiemu to dobrze.
Tępe nic tu po nas. Spierdamy.
O, gdzie ci będzie lepiej? Płonie łęcina i szumi rdest. Echo niesie RKS. Sędzia niesłusznie podyktował rożny. Na, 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 na. A zresztą kogo ja oszukuję? Przecież jestem tu sam. I tak byśmy przegrali. To była ostatnia minuta. A srogo nas oj, srogo.